Witam panów traderów i inwestorów. Usługa informacyjno-analityczna jest z Tobą w kontakcie GURU.Markets. Zacznijmy od podsumowania informacji o firmie. Nieco dalej przyjrzymy się każdemu wskaźnikowi bardziej szczegółowo. W razie konieczności możliwe jest dokonanie zatrzymania. Sugerujemy, abyście Państwo dokładnie rozważyli wszystkie parametry danej firmy. Porównajmy teraz główne fundamentalne wskaźniki organizacji VTEX, ticker VTX. Niniejsza recenzja opiera się na informacjach z dnia 13 sierpnia 2025 roku. Według klasyfikacji GURU.Markets firma VTEX należy do podkategorii Soft Internet. W analizie bierze udział 29 firm. Tabelę zamówień zobaczymy na końcu tego filmu. Ogólny wynik badanej spółki przedstawia się następująco: 7,5 na 10 punktów. Średnia ocen w tej podkategorii wynosi 3,8 punktów. Jeśli spojrzeć szerzej na rynek amerykański w ogóle, możesz zobaczyć, że średni wynik dla całego rynku wynosi 1,7 punktu. W porównaniu z oceną 7,5 dla firmy VTEX. Porównując ruch cen akcji spółki VTEX i podkategorii akcji, zobaczymy, że za 12 miesięcy akcje VTEX wykazał dynamikę minus 38%. Wobec dynamiki cen w podkategorii 98,4%. Kapitalizacja rynkowa organizacji VTEX o wartości 0,76 miliarda dolarów. Z kapitalizacją podkategorii wynoszącą 238 miliardów dolarów. Wartość księgowa spółki wynosi 0,13 miliarda dolarów. A kapitalizacja tej podkategorii wynosi 24 miliardy dolarów. Porównując udziały rynkowe i kapitalizację bilansową, możemy zobaczyć następujące informacje. Udział VTEX w podkategorii w przypadku oceny kapitalizacji giełdowej wynosi 321 tysięcznych procent. Wartość księgowa wynosi 54%. Ocena udziału organizacji w rynku i wartości księgowej podkategorii dobra 1 PKT. Zobowiązania spółki wynoszą i 3000 miliard dolarów.
Zobowiązania finansowe w stosunku do kapitalizacji bilansu wynoszą 2% kapitału. Ocena zdolności kredytowej spółki bardzo dobra, 2 punkty. Wskaźnik ceny akcji do zysku spółki wynosi 57,5. Średnia w podkategorii wynosi 108,2. Ocena wskaźnika ceny rynkowej do zysku w porównaniu do przedsiębiorstw z podkategorii dobra, 1 PKT. Zyski za ostatnie 12 miesięcy wyniosły 13 milionów dolarów. Prognozowany zysk na kolejne 12 miesięcy wynosi wstępnie 33 milionów dolarów. Ocena oczekiwanego wskaźnika zysku w przyszłości w porównaniu do przedsiębiorstw z podkategorii dobra, 1 PKT. Wskaźnik ceny do przychodów spółki wynosi 3,3. Średnia w podkategorii wynosi 10,6. Ocena wskaźnika wartości giełdowej spółki do przychodów w porównaniu ze wskaźnikami spółek z podkategorii dobre, 1 PKT. Przychody za ostatnie 12 miesięcy wyniosły 230 milionów dolarów. Oczekuje się, że przyszłe przychody w ciągu następnych 12 miesięcy wyniosą 370 milionów dolarów. Ocena wskaźnika oczekiwanej sprzedaży w przyszłości w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobra, 1 PKT. Marża sprzedaży wynosi 5,8%, przy średniej tej podkategorii wynoszącej 9,8%. Ocena rentowności na tle wskaźników podkategorii zadowalająca 0 PKT. Udział spółki w podkategorii według liczby pracowników wynosi 3,857%, co stanowi kwotę o 1102% wyższą od udziału w kapitalizacji rynkowej. Kwota kapitału rynkowego przypadająca na jednego pracownika spółki wynosi 559 tysięcy dolarów, podczas gdy w podkategorii jest 6730 tysięcy dolarów. Ocena wielkości kapitału przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii dobry 0,5 PKT. Zysk firmy przypadający na jednego pracownika wynosi 9,7 tysiąc dolarów. Ze średnią w podkategorii 62,2 tysiąc dolarów. Ocena zysku przypadającego na jednego pracownika w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dostateczna 0 PKT. Objętość sprzedaży firmy przypadająca na jednego pracownika wynosi 168 tysięcy dolarów amerykańskich. W tej podkategorii jest 634 tysięcy dolarów. Ocena sprzedaży na pracownika w porównaniu do firm z podkategorii dostateczna 0 punktów. Na sprzedaż wystawiono 7,5% akcji, podczas gdy średnia dla tej podkategorii wynosi 2,5%.
Wskaźnik RSI 14 pokazuje poziom 19% dla firmy VTEX. W przypadku podkategorii poziom ten wynosi 63%. Rzeczywista cena akcji spółki wynosi około 4,21 dolara amerykańskiego. Konsensusowa cena docelowa akcji spółki wynosi około 8,88 dolara amerykańskiego. Przyjrzyjmy się tabeli zamówień, która jest dla Ciebie dostępna, link do niej znajdziesz w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera wszystkie decyzje podjęte w tym sezonie przez system informacji i odniesienia oceny GURU.Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest bezpłatny i otwarty, link w przypiętym komentarzu. Na podstawie wyników oceny VTEX. System informacyjno-odniesieniowy oceny GURU.Markets decyzja została podjęta. Otwórz zlecenie kupna po 4,2 dolara amerykańskiego. Zlecenie jest otwarte ze względu na to, że spółka ma dość wysoką wycenę i zmianę ceny. Ocena organizacji została przeprowadzona z wykorzystaniem metodologii oceny indeksu Akime. Zysk jest ustawiony na 5,28. Stop loss ustawiony jest na 3,12. W przypadku, gdy zlecenie nie zostanie zamknięte poprzez take profit lub stop loss, zlecenie zostanie zamknięte automatycznie po zakończeniu sesji handlowej 12 września 2025 roku lub w ostatnim dniu roboczym przed określoną datą. Serce LQDA jest to zlecenie sprzedaży salda. Film o transakcji równoważenia będzie lub już został opublikowany na tym kanale. W przypadku zamknięcia jednego ze zleceń podstawowego lub bilansującego, zlecenie przeciwne jest zamykane po ostatniej cenie. Dziękuję bardzo za obejrzenie do końca i skorzystanie z systemu pomocy GURU.Markets.